Witam serdecznie na kolejnym gniocie. Na początku parę słów wyjaśnienia by wypadało, bo dawno gniota nie było, ale wiecie, koniec roku, początek nowego, święta, to wszystko. Ciężki okres miałem, nie było ani kiedy się zabrać za to nagrywanie, ani za dużo co nagrywać. No ale dzisiaj w końcu już się jakoś zebrałem, udało się trochę czasu wygospodarować. A na bazie, o, taki sprzęcik się pojawił, ale w związku z tym dużo roboty, bo chcę zrobić wjazd do garażu, podjazd, bo jest tutaj za wysoko, drzwiami się nie przycisnę. Ten bałagan trzeba tu sprzątnąć. No i dzisiaj o, wstałem z rana, bo zapowiadali, że będzie sześć stopni, a tu mamy sześć stopni. Wszystko zamarznięte jeszcze na minusie. Tak to bym parę taczek gliny wziął. No tutaj ten chłop z koparką to już drugi miesiąc do mnie jedzie to wyrównać. No ale trochę gliny na spód, trochę piachu do góry. Coś może się podrzuci, parę kamieni. I by było. No ale zobaczymy, trzeba będzie się przemordować jakoś, jakoś w te mrozy. No co zrobić, no bo muszę go schować, bo on tutaj co? Już zamarza. O tym sprzęciku to osobnego gniota całego jakiegoś nagram. Jak będzie okazja, zaraz spróbujemy go przepalić. On tam z rok czy dłużej stał, ale już odpalał, więc nie jest źle. Zobaczymy. A tak przy okazji wam pokażę nowych lokatorów i lokatorki, bo gdzieś tu powinny być. Zaraz kurom jeszcze trzeba mieszankę zrobić. Robota, roboty. Jajeczka już dzisiaj są. Tutaj ta kurka sobie siedzi. Siedzi i siedzi. Co tam? Sztuczne jajka wysiaduje. O, tam są, za okienkiem. Idę wam pokażę bez cięcia. One, one shotem, jak to się mówi. O, tutaj są, ale są bardzo płochliwe. Czubatki staropolskie, bodajże tak to się nazywa. Ale nie ganiam ich, bo mi w las pójdą. A propos lasu. W środku nocy mnie psy obudziły swoim ujadaniem. Wyszedłem zobaczyć, bo już odróżniam ich szczekanie, jak tam jeden drugiemu patyk zabierze albo coś. Albo na jakiegoś kotka, że coś się dzieje. I to było ewidentnie, że coś się dzieje. A tu taki lis przyszedł. W życiu takiego lisa nie widziałem. No nie wiem. To jakaś krzyżówka chyba była lisa i niedźwiedzia. No ogromny był. Całe futro by z niego uszył, a nie tylko czapkę. Całe szczęście, że psy siatki nie przerwały gdzieś tej leśnej, bo, bo nawet we dwóch mogłyby mieć z nim ciężko. A na pewno by je tam pokaleczył, więc tyle dobrze. No, lis mnie zobaczył, to się spłoszył, już tak za blisko nie podchodził, bo, bo psów się bał, ale mam nadzieję, że da sobie spokój, bo by była lipa. Te kurki to różnie może z nimi być, no. W dzień na razie nie podchodzi, ale coś muszę pomyśleć. Albo je grodzić, albo nie wiem, nie wypuszczać z kurnika, ale nie mam, nie mam sumienia je trzymać w kurniku cały dzień. One od rana już tak pijeją się, drą, że chcą wyjść. No i tak sobie chodzą. Na szczęście póki jest zimno, jak widać, To raczej tutaj bliżej, mało za siatkę wychodzą, no. A łobuzy się spisały elegancko, teraz mają siestę, dostały jeść porannie. Ale jak już słyszą, że gadam, to już, o, już, już się budzą. Dobra, próbujemy przepalić maszynę. Zobaczymy, czy da radę. Ciekawe, czy odpali przy minusach. Może być ciężko to. Stary sprzęt gaźnikowy. O, prądy włączymy. Ssanie zaciągniemy. Ta rączka od ssania jest tu łamana. Muszę coś tu wymyślić. Nie wiem, jakiegoś wkręta wkręcę albo co i co, da radę? Ej, ładnie. Na minusach. A tu mamy naszego zimorodka. Patrzcie, jak on się już ładnie opierzył. Ale trzyma się mamy, mimo że już taki duży. I pod mamą śpi pod skrzydłem. Ale no już elegancko wygląda. Mam nadzieję, że kogut z niego wyrośnie. Bo ten duży kogut jest tylko jeden, a kur do przerobienia jest sporo. To dobrze, żeby to kogucik był. Tak myślałem, żeby, wiecie, nie był spokrewniony. No ale sobie myślę, że on spokrewniony to będzie tylko z jedną kurą, a zresztą to nie, one tutaj u mnie są z różnych gniazd. Więc powinno być spoko, nie? Zimorodek. Dobra, jak udało się go odpalić, to się przejedziemy chociaż po podwórku, nie? No. Iść to jedzie. Zawrócimy na łące. To terenowy sprzęt jest. A i tak jestem ciekawy, jak te GoPro zbierze podczas nagrywania, nie? Jeździ, skręca, hamuje, to nie jest źle. Luz ciężko wchodzi, ale to jak w wielu motorach. Czy motocyklach, bo zaraz ktoś mi powie, że ja się nie znam i nie umiem mówić. Ja... Dobra, na razie starczy. Jeździ, odpala. Do garażu się wjadzie. Jeszcze muzyczkę zagra na koniec. Dobra, starczy tych głupot, trzeba się brać za robienie mieszanki dla kur. A mam tu pszenżyto, kukurydzę, trochę jęczmienia, trochę kredy pastewnej. I zaraz tutaj do beczki zrzucimy. Zamieszamy. No niestety, nie masz dzisiaj komfortowych warunków w znoszeniu jaja. Ale może będzie lepiej. No, żyjesz, żyjesz. Dobra, robimy.
No, kurki się już tu zajadają. Mieszanka zrobiona. Ładnie wyszło. Ponad pół beczki. Na trochę czasu będzie. Dobra, trzeba tu sprzątnąć. Dalej się brać za robotę, bo jest mało czasu. Dobra, może uda mi się wjechać drzwiami. Jakby się udało, to luks, ale tak jak patrzę, to na styk. Ale co tam? Spróbować można. Biorę to na głowę, żebyście coś widzieli. I spróbujemy. A nuż się uda. Zawsze to mniej roboty. Ale siedzi się jak na kanapie. Ale mi ten kret tu przeorał. Nie jest to może najlepsza droga, ale jakaś jest. W las jakimś cudem. No to garażowanie na razie mamy z głowy. Dobra. Może potem się przejadę na C P N czy coś. Tam trzeba olej, filtry powymieniać, ale o tym to w innym gniocie. A ty co, perełka, tu tańcujesz? Pewnie byś wleść chciała. No chodź, chodź. A ja wam montuję to, co się na razie nagrało. I to wszystko w dzisiejszym gniocie. Chętnie jeszcze by wam ponagrywał i coś tu porobił, bo tu robota od groma, trzeba podwórko sprzątnąć, te klatki ogarnąć. No i w ogóle dużo, dużo roboty. No ale zaraz jadę na drugą zmianę. Do roboty, z czegoś trzeba żyć. Niestety trzeba robić. Dlatego się z wami żegnam. Idę to montować, może uda mi się to jeszcze dzisiaj wrzucić, zrenderować. To by było dobrze. A z wami się żegnam. Mam takie postanowienie noworoczne, że te gnioty będą bardziej regularne i trochę częściej, bo ostatnio trochę lipa na kanale. Trochę wiadomości od was dostałem, bardzo mi miło. Za wszystkie serdecznie dziękuję. To mnie tak też motywuje, żeby coś tu czasem nagrać, jakiegoś gniota. A póki co to się z wami żegnam. Na razie, cześć. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.